Witam Was dzisiaj. XM-ik, który parę, chyba z 2-3 tygodnie temu żeśmy zastosowali w nim wszystkie środki Forté, a między innymi stosowaliśmy Automatic Transmission Treatment. Był w tej skrzyni zastosowany dwukrotnie, to znaczy żeśmy dodali go, potem spuściliśmy olej, dodaliśmy znowu ze skrzynią. Jakie mieliśmy problemy, Dominik, ze skrzynią? Pamiętasz, co tam się działo?
Skrzynia często nie zmieniała biegu na wyższy. Pracowała na bardzo wysokich obrotach, zanim w ogóle wbiła kolejny bieg. Trzeba było czekać naprawdę długo, żeby ona się rozgrzała, żeby załapała. Co tam jeszcze?
No, czyli no szarpała, miała problemy z przerzucaniem biegów, działy się jakieś różne cuda. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, zastosowaliśmy właśnie, jeszcze raz pokażę, Automatic Transmission Treatment. Wymieniliśmy olej, wypłukaliśmy skrzynię w środku też, zdjęliśmy dekiel, zdjęliśmy sterownik, wypłukaliśmy, umyliśmy skrzynię dobrze, wymieniliśmy olej, tak jak powiedziałem, no i dodaliśmy ten środek. W tej chwili skrzynia pracuje?
Pracuje idealnie.
Idealnie. Rzeczywiście bardzo ładnie pracuje, nie ma z nią żadnych problemów. Silnik też dostał wszystkie dodatki do paliwa, płukące układ wtryskowy, czyszczące też komorę olejową w silniku, czyli karter, no, górę. No, wszystko jest wymyte, czyszczone. Samochód chodzi.
Nie mam zarzutów, wszystko idealnie.
Wszystko idealnie. Przyspieszenie?
Bardzo.
Bardzo dobre. Słuchajcie, no akurat wszystko się udało rzeczywiście środkami, tą chemią. Wszystko było, akurat my użyliśmy wszystko z Forté. Środki, które już kilka razy używaliśmy do tych właśnie, do tych Youngtimerów. No, słuchajcie, dało to wszystko radę. Będziemy robić następny, ja już tam wcześniej wspominałem, że będziemy jeszcze robić doświadczenie z hydrauliką. Też będziemy chcieli tam zrobić jakiś proces. Zobaczymy, jak to zadziała i też na pewno damy Wam znać. Natomiast mówię, w tej chwili naprawdę, jakby ktoś się chciał przejechać, zapraszamy. Naprawdę <laughs> skrzynia chodzi rewelacyjnie, aż wierzyć się nie chce, że takie drobne zabiegi tak poprawiły jakość pracy tego podzespołu, bo naprawdę, naprawdę jest nieźle. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.